Niewątpliwie największym autorytetem w dziedzinie kultury kaszubskiej, a więc i kuchni, jest pani Teresa Lasowa, dyrektor skansenu we Wdzydzach Kiszewskich. Pani dyrektor, ja będę robił krem cytrynowy, ale pani mówiła, że to nie jest taka typowa dla Kaszubów właśnie potrawa.
Na pewno dla chłopów. W domach chłopskich rzadko przygotowywano desery, to byłaby zbytnia ekstrawagancja. Natomiast my znajdujemy się w dworku drobnoszlacheckim, gdzie stan, poziom życia był inny, w związku z czym na pewno kaszubski szlachcic przygotowywał różnego typu desery.
No więc my skorzystamy ze szlachectwa, będziemy się podszywać pod szlachectwo kaszubskie i proszę Państwa, krem cytrynowy, a więc do rzeczy. Przejdę do pieca, proszę spojrzeć, jaki jest to piękny piec. Tutaj w misce, w misce, przepraszam, co ja mówię, to jest makutra, tutaj zajrzyjmy do jej wnętrza, są żółtka i cukier, które się po prostu uciera na taką pianę. Kiedy one będą miały już taką konsystencję, że nie zgrzypi cukier pod zębami, dodajemy do tego sok z jednej cytryny. Ja już tutaj nie cedzę tej cytryny, bo jak już wiemy, cytryny są yy, bez pestek. Mieszamy tak. I teraz proszę spojrzeć, na tej tutaj fajerce, pani dyrektor, czy to dobre słowo, fajerka, czy to się...
Kuchnia z fajerkami oczywiście.
Kuchnia z fajerkami. Na tej fajerce tutaj yy, mamy pół litra słodkiej śmietanki w garnku i pół laski wanilii. To mi się chwilę gotowało. I teraz do tych utartych tutaj yy, żółtek z cukrem muszę, znaczy nie, odwrotnie, do tego muszę dodać żółtka z cukrem, połączyć to. Mieszając cały czas i to już powinno się mieszać czymś takim do sosów. O, wlewam to w odwrotną stronę, ale to wszystko dla Państwa, żeby Państwo mogli lepiej zobaczyć całość. Cały czas mieszając i wydłubując potem wszystko dokładnie. Żółtka ze śmietaną są w jednym naczyniu, więc kładziemy to z powrotem na gaz, na fajerki i delikatnie mieszając, żeby zgęstniało, yy, jeszcze kilka minut ubijamy. A pani dyrektor, mówiła pani, że yy, taką naprawdę typową yy, rzeczą słodką, którą Kaszubi jedzą, yy, niestety przeważnie tylko w Boże Narodzenie, jest zupa, której nazwy już zapomniałem. Czy mogłaby pani powiedzieć?
To jest zupa brzadowa.
Brzadowa.
Brzad to, to, to oznacza owoce z sadu i to owoce nie takie dorodne, jak dzisiaj spotykamy w sklepach, ale najczęściej samosiejki, właśnie dzikie gruszki, jabłka, które suszone są na zapas na zimę i w specjalnych piecach.
W specjalnych piecach one są suszone?
I mamy taki piec z kafli doniczkowych, w których również można było suszyć i owoce, i grzyby, i inne zioła.
Państwo mają tutaj taki piec? A co z dawnych tradycji kaszubskich jeszcze przetrwało? Czy są takie dania, y, oczywiście y, ta zupa brzadowa, tak, dobrze powiedziałem, ale y, coś jeszcze, co się gotuje od dwustu lat i co turyści jedząc mogliby poczuć, że dotykają historii. Jest coś takiego?
No jest bardzo dużo takich potraw, bo na Kaszubach bardzo wiele tradycji się zachowało i to właśnie w życiu codziennym.
Aha.
Często ludzie nie zdają sobie sprawy, że to jest właśnie coś bardzo dawnego, ale bardzo często gotuje się na przykład kluski, tak zwane golce. Zwykłe kluski, które po prostu z tartych ziemniaków gotuje się. Jest to pożywienie codzienne.
A, no to widzi pani, to nie są, to nie są zwykłe kluski dla, dla mnie, czyli człowieka z Galicji. Kluski z ziemniaków są czymś ekstrawaganckim niezwykle.
One mają też piękną nazwę, golce, czyli kluski bez buksów, czyli spodni.
Golce. Krem zgęstniał na tyle, że da się go wyjąć. Ja powiedziałem, że stawiam go na gazie, no to są właśnie przejęzyczenia człowieka zniszczonego przez cywilizację. Proszę zobaczyć, on no jest w tej chwili ma konsystencję budyniu, a jeszcze bardziej zastygnie, bo teraz na samym końcu do niego dodaję e, łyżkę rozpuszczonej żelatyny w wodzie. Ona ma w tej chwili całkiem płynną konsystencję, ale sprawi, że to wszystko stężeje zupełnie. I krem przelewamy teraz do makutry. Gorący krem, niedokładnie, bo najfajniej jest to wylizać, co zostaje, i odstawiamy na parę godzin do ciemnej, zimnej komory. Krem jest gotowy, a przez te parę godzin w zimnej komórce można się przyjemnie w upalny dzień zdrzemnąć. Krem wywaliłem już z makutry. On, proszę spojrzeć, pani dyrektor, on nosi takie ślady tutaj yy, makutrzane od góry. Ja ukroję kawałek, tak jak, tak jak tort się kroi. Ukroiłem porządnie? Nie, jeszcze z tej strony. Nie wygląda specjalnie na razie pięknie, prawda? Ale ja, ale ja zrobię rzecz niezwykłą.
Ani delikatnie raczej.
O. To nie jest kaszubska rzecz, prawda?
Nie, przypomina taką, taką papierową przypomina dawną, bo kiedyś się...
To taki fartuch cukierniczy. A jaki, ale jakiś mogę pani kaszubski wzorek zrobić?
No jak się uda, one są skomplikowane dosyć.
No to będzie taki abstrakcyjny kaszubski wzorek. Wyższe jeszcze?
Może być, nie wystarczy chyba za dużo.
O, tak jest, bardzo ładny. A w to hmm, krem leci, ale to nic. A w to jeszcze wsadzę pani też bardzo niekaszubską wisienkę maraskino. Chociaż wiśnie tutaj nie maraskino, tylko zwykłe, to zdaje się typowa rzecz, prawda?
Popularne również w naszych sadach mamy bardzo dużo wiśni i one nam
A robi się jakieś nalewki na tych wiśniach?
będziemy robić.
Tak?
Na pewno.
Może być?
Może być.
Hmm. Mi się też wydaje, że może być. A jeszcze proszę spojrzeć na mnie. Ledwo wystaję zza tego stołu. Stół jest dawny, a ja jestem współczesna. Mówiono, że dawniej ludzie byli mniejsi. A sprzęty też malutkie. Nieprawda. Ale wracając do kremu. Proszę Państwa, nic prostszego. Gotujemy śmietankę z laską wanilii, niecałą. Ucieramy żółtka z cukrem. Potem wszystko razem łączymy. Podgotowywujemy, dodajemy żelatyny i czekamy, aż zastygnie. Oto właśnie krem cytrynowy.